Cześć kochani, dzisiaj przychodzę Wam powiedzieć trochę więcej o channelingu, czyli o czytaniu z energii, bo ten temat obrósł jakimiś legendami, a jest to taka umiejętność, którą ma każdy z nas i który, z której na co dzień możemy korzystać i nawet nieświadomie korzystamy. I dam Wam przykład, kiedy jest tak, że właśnie channelujecie, czytacie energię. Wyobraź sobie, że jest taka sytuacja, że wchodzi ktoś do pokoju, a ty od razu czujesz, w jakim jest nastroju. Czy jest w dobrym humorze, czy może ma akurat zły humor. Druga taka sytuacja to jest, kiedy, kiedy twojemu dziecku coś się wydarzyło, rozmawiasz z nim i ono mówi, że wszystko jest okej, a ty czujesz gdzieś głęboko, że no jednak okej nie jest. Albo twój przyjaciel ci mówi, że wszystko jest okej, albo przyjaciółka, jak się spotykacie, a ty czujesz, że chyba mija się z prawdą, że chyba coś tam jednak jest. A trzecia taka sytuacja to kiedy myślisz o kimś, a ta osoba do ciebie dzwoni, albo kiedy dzwonisz do kogoś, bo tak spontanicznie ci przyszło, żeby do kogoś zadzwonić, a ta osoba mówi: hej, myślałam o tobie, ściągnęłam cię myślami. I to nie jest przypadek, to jest właśnie czytanie energii. I każdy z nas ma taką możliwość y, czytania tej energii. I jak to działa? My po prostu jesteśmy jak takie radioodbiorniki. I tak samo jak radio możesz nastawić na dowolną stację i w momencie, kiedy robisz to świadomie, to po prostu ty wybierasz, jaką stację chcesz słuchać. Tak samo w channelingu możesz to zrobić w ten sam sposób, czyli jeżeli używamy tego nieświadomie, to zbieramy jakieś przypadkowe radiostacje, tak jak to się dzieje, jak na przykład jedziemy gdzieś w trasie i nagle tracimy kontakt z tą stacją ulubioną i włącza się jakaś tam kolwiek albo Radio Maryja <laughs> zazwyczaj, przynajmniej w Polsce. I tutaj w momencie, kiedy świadomie korzystamy z tego channelingu, to świadomie po prostu wybieramy te stacje i jak to działa, jakby w jaki sposób my odbieramy tą energię. Więc dzieje się to przez nasze ciała. Nasze ciała to nasze ro-, radioodbiorniki, dlatego że energię jesteśmy w stanie czytać tylko przez, przez materię, która wpada w rezonans wibracyjny z tą informacją, która gdzieś idzie przez właśnie fale energetyczne. I w momencie, kiedy ona zaczyna się, mm, jakby dowibrowywać do tej energii, to idzie impuls do naszego ciała i dopiero przez nasz Umysł jest przetwarzana na odbiór w postaci myśli, obrazu, słów, tego, co do ciebie przychodzi, ale wszystko dzieje się najpierw przez czucie i przez ciało. I dla mnie taką ulubioną i w ogóle podstawową metodą channelowania jest właśnie ciałowiedzenie, czyli jak rozumieć te takie subtelności z ciała, co one mi mówią, jaką informację chce mi, chcą mi przekazać. I tego między innymi będziemy się uczyć na warsztatach CHANNELING Krok po kroku, które rozpoczynamy już niedługo, bo w listopadzie. Do zobaczenia.